Yo, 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 witajcie, ja jestem WlodekPL, a to jest pierwszy odcinek z Let's Play MineCraft. Czemu zacząłem Let's Play z MineCraft, jak dopiero pierwszy odcinek pokazał się z GTA i to dawno, dawno temu? Ponieważ GTA mi się nie chce grać, ten odcinek prawdopodobnie będzie usunięty. Nie ten z Minecrafta, tylko ten z GTA. No i. Po prostu nie mam ochoty, żeby grać teraz w GTA. GTA mi się troszeczkę przejadło. Za dużo w to grałem, niepotrzebnie. A teraz nadeszła mi taka ochota, żeby sobie pograć w MineCraft. No. No to będziemy zaczynać, no. Nowy świat już tutaj mam, sobie grałem troszeczkę. Nowy świat siódmego, tak. Tryb przetrwania, ostatnio byłem, no. Tryb przetrwania, kody. Wiem, kody, kody, gdzie to swoje. Ale po prostu nie martwcie się, tutaj ja sobie stworzę na waszych oczach świat, nie będzie żadnych kodów. Po prostu w razie czego, jak coś, to sobie chciałem mieć kody. Tak, więc nazwijmy ten świat Let's Play MineCraft. Tryb przetrwanie. Kody wyłączone. Generuj tak, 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 tak. Bonusowa skrzynia wyłączona. Ok. Co, no. Zaczynamy grę. Mam nadzieję, że mi nie będzie lagować ani nic w ten sposób. Konstruowanie świata. Nie, konwertowanie świata, przepraszam. Przez Frapsa, że mi nie będzie lagować. Mam miłą nadzieję. Ale czy będzie dobra, czy nie? Zobaczymy. No więc czekam, czekam. Bo ja tak czasem mam, nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle, że jak gram, nie mam żadnych lagów, jak patrzę na filmiku, później sobie sprawdzam, nie na YouTubie, tylko normalnie sobie sprawdzam i mam pełno lagów, więc tutaj nie chcę takiego czegoś. Świat niech się najpierw troszeczkę zgeneruje. Nie chcę mieć lagów. Ej, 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 no chwila! Ej, ja jestem na bezludnej wyspie! No what the fuck? Nie, ja w to kurde nie wierzę. Co to nie, drewno nie ma. Nie no, zabierz wyjdź z gry. <laughs> Widzieliście to przecież to jest chamstwo. Jeszcze raz. Let's play MineCraft. Przecież tam nie dało się grać, nic nie mogłem zrobić, no. A jeszcze, kurde. Chciałem coś sprawdzić, ale niepotrzebnie nacisnąłem. Nie wiem, głupi jestem. Play MineCraft. Dobra, tryb przetrwanie, więcej opcji. Tutaj jest dobrze. To tworzymy. Może teraz będzie w normalnym miejscu. Byle nie w zimie. Nienawidzę zimy w Minecrafcie. Nie wiem czemu, po prostu nie lubię.
Tylko muszę, kurde, nie mam żadnego stopera ani nic, żeby kontrolować. No nic. Zbiorę trochę drewna. Nie będzie pierwszej nocy, bo coś czuję, że się nie uwinę w czasie. A bo dobra, zrobimy pierwszą noc tam. Odcinki chcę, żeby były około 20 minut. Nie chcę naprawdę dłuższych, bo to dla mnie... Nie, po prostu nie chcę dłuższych, no. Nie no, ile będzie dłuższy, to trudno. O, normalne miejsce. Patrzymy znowu, bezludna wyspa, tylko że są drzewa dużo. Chciałbym nie mógł nic zrobić. W końcu tych drzew mi zabrakło. Znaczy, zabrakło. No, ja wolę sobie podróżować, troszeczkę pochodzić. Jak znajdę bardzo fajne miejsce, to koniec podróży. Poczekam, nie będę się obracał, bo już widzę, że laguje chyba. No lekko laguje, ale... Dobra. Więc weźmy sobie drzewko. Mam nadzieję, że nie zakłóca mnie głos Minecrafta. Ale to i tak nie mam też tak bardzo wysoko. Na 50% to raczej nie. No. A właśnie, zapomniałem. Dobra. Dobra, sezonkę mamy. Opcje i łatwy. Będę grał... Chyba będę grał, przepraszam. Chyba będę grał na polskim. Ale nie wiem jeszcze. Żeby tu jakiś szkielet mnie nie zaatakował. To bym nie był zadowolony. Tylko to drzewo jeszcze zetnę i robimy sobie crafting table, patyczki, kill off i jedziemy dalej. I mieczyk jakiś od razu. Nie, mieczyk zrobię sobie od razu kamienny. Dobra, nie chcę mi się już więcej brać tego drzewa. O, nadal mi laguje, no. Wszystko przez Frapsa, jak normalnie mi nie lagowało. Dobra, to idziemy, idziemy. O, już są... O matko, ile prosiaków. Dobra. Fajny skin. <laughs> Dobra. Boom. Crafting table. No, tam parę patyków. Siema, prosiak. Elo, prosiak. Haha. Gig, prosiaku. Ja już mówiłem, że ja mam Optifine'a? No to jak nie, to ja mam Optifine'a. Mam nadzieję, że się nie obrazicie za to. Po prostu chciałem, żeby się podwyższyły FPS-y w Minecrafcie. Bo wiedziałem, że z Frapsem Minecraft nie lubi współpracować.
No. No dawaj, bij prosiaka, no. Co jest z tym prosiem? O wiele łatwiej było, jak biło się prosiaka w tych dawnych Minecraftach, walnąć prosiaka, on sobie stał, a teraz trzeba go nachrzaniać po całej mapce, bo on ucieka. Dobra, nie po całej mapce, ale tak nachrzania, to skacze po tych drzewach, jeszcze kurde zaraz mi wskoczy do wody i będę musiał za nim wskakiwać. No, teraz przeze mnie, ale... I co, i znowu taki skok do wody, co? Lepiej było jednak już sobie ten kamienny mieczyk zrobić. Jakby spokój. Dobra, koniec, idziemy. Nie ma obijania. Trzeba... O, kurczak. O, pustynia. Niezbyt lubię pustynię, ale zawsze warto mieć pustynię koło domu, jak chce się coś zrobić ze szkła, jakąś szklarnię czy coś w ten desen. No to szklarnia bez szkła to jest jak to powiedzieć, las bez drzew, o. No kurde, frajer. Kurde, jaki głupi kurczak, no. Kurczaki się łatwo zabija, ale kurde, ten mi jakoś tak zachrzania. No, to idziemy, idziemy, idziemy. A że zbliżają się święta, wczoraj były Mikołajki, no to mam nadzieję, że mieliście jakieś tam miłe prezenty. No. To, a że niedługo będą święta, to będzie special odcinek. Jaki? A zobaczycie. Z Minecrafta też, na pewno. To będzie jak na razie moja główna seria. A jaki? No to zobaczycie. Prawdopodobnie to będzie, że będę nagrywał z kimś, ale nieważne. Zobaczycie. Przydałaby się jakaś taka świąteczna tutaj muzyczka, bo taki świąteczny klimat u mnie. Śnieg. W ogóle tutaj pustynia. Kurde, tam jest taki... No nie wiem, no przydałaby mi się jakaś ładna górka. Nie z piasku, tylko normalna góra jakaś. Góry, jakieś góry, taki górzysty teren. No już tam widzę jakieś wzniesienia. A nie, to zwykłe drzewa, las. O, kamień jest, dobra. Ale kurde, aj, aj, aj. Co z tego, że mam kamień, kuźwa. Sorry, ale że jak nie mam węgla. No kurde lak, jaki żal, dobra, sorry, ale no mówiłem, Fraps i Minecraft to jest złe połączenie u mnie, dodatkowo komputer mam słaby. Więc no. Jedziemy.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, trochę tego będę potrzebował chyba. Ale nie aż tak dużo, bo kamień można znaleźć wszędzie. Znaczy się pokopie trochę w dół i już masz kamień. Nie no, sobie wezmę. Dobra. A nie chce mi się kopać i szukać węgla. Więc idziemy dalej. Gravel, fuck yeah. Nienawidzę gravelu. Chyba żaden Minecraftowiec nienawidzi gravelu. Jedynym plusem gravelu jest to, że tam jest krzesiwo. Kurde, znowu miałem laga. I można zrobić Co tak lagujesz, Minecraft? Nie możesz być przez sekundę spokojny. Ale to mnie kretyn. Kilofem niszczę piasek. No nie. Ja chcę górę. Ładną górę. Czy ja nie idę w kółko? O. To były dynie, tak. Dynie. Dynia. No i trzeba iść w dół. Parę sobie wezmę. Zrobię sobie z nich lampkę. O. Jak znajdę te głupie pochodnie. O matko. Głupie pochodnie, głupi węgiel. A żeby znaleźć węgiel, najlepsza jest góra. Lubię jaskinię. <gasps> Ale bym się wprawił i nadal jest niebezpiecznie. A tutaj są te walone drzewa. Kurde. Lawa? Jaki żal, ale mapa. Ja tak wpadł w tą dziurę, to by było po mnie, a bym się wkurzył. No ale kurczak. Gin, kurczaku, dwa ciosy i po tobie. No, mam cię. Dobra. Wy przeżyjecie. Kurde, idź mi stąd. A, sorki. Jestem troszeczkę chory. Znaczy chory. Jestem. Psychicznie chyba jestem chory. Znaczy nie słyszeliście tego. Jest tam węgiel? Nie, dobra, się boję. <laughs> Nie, ale serio. Minecraft jest taką grą, która normalnie taka jakby przygodówka. Grasz sobie, jej, wchodzisz do jaskini. Jej, mam jakiś, nie wiem. Załóżmy, że już jestem jakiś dobry. Jej, mam pierwszy diament! I szkielet. Pff, zaraz creeper za tobą pff, wybucha. No i koniec, no. No i po grze. No. Straciłeś diaksa, straciłeś wszystko, zebrałeś. Zgaduję, że zbrona z ironu. W ogóle. Słońce, słońce, słońce zaraz zajdzie. No fuck, a ja ciągle nie mam pochodni. Będę musiał... A nie wełny! No way, kuźwa. Kurde, no.
Co jest, no? Gdzie jest tak... O, tam coś jest. Może tam będzie... Może tam będzie ten! Mój ukochany węgiel. Już pochodnie mnie mało interesują. Najważniejszy jest węgiel. To jest chyba glina. Jak się nie mylę. Nie, to jest kamień. Ale tam chyba była glina. Tu jest mega dużo kamienia. Będzie pod wodą węgiel? Nie ma. Dobra. O shit. Zombie. Ja słyszałem zombiaka. Ja się boję. Coś czuję, że tutaj jest gdzieś jaskinia. Pali się. Ła! Zombie! Fuck you, zombie! Chrzeń się. Sorry, sorry. Ła! A good, uff. O matko, ale się przestraszyłem, matko. Teraz się pewnie ze mnie śmieć, jaki ze mnie cykor, kurde. O matko. Ale uwierzcie mi, to nie jest śmieszne, ja jestem bardzo wrażliwy. <laughs> Ale kurde, co to było? Się przestraszyłem. He, he. Słońce już zachodzi? Dobra. Sposób mogłem zrobić sposobem mojego kolegi. Idziemy od razu w dół. Nie bawimy się w żadne duperele zwiedzanie, tylko idziemy od razu w dół. Tam sobie coś znajdujemy. Dobra, no to żeby mi tutaj nic nie weszło, to już się zakopę. W połowie się zakopę. Aha. Jeszcze raz. Nie, dobrze było. No fuck, no będzie zaraz, no. Więc się potwory już teraz nie będą spawnować powoli. I zostawię sobie takie tylko maluteńkie okienko. I to będzie koniec sobie. Zobaczycie w następnym odcinku, ile tam wykopałem sobie. Idź mi stąd, kurczak. Idź mi stąd. No what the fuck? O shit, no dawaj kop. No nie, nie wierzę. Ten świat jest przeciwko mnie. MineCraft mnie nie lubi. A ja się zaraz zesram ze strachu. No i kurde, muszę zrobić znowu drewniany. Ale ja jestem głupi.
Tu nie ma jaskini? Nie ma. O, dobra. No to tyle. Jeśli chodzi o ten odcinek. O. Upsi. Nie widzieliście mnie. Mam nadzieję, że mi tutaj żaden creeper nie będzie. Dobra. To ja kończę. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, to jest dla mnie najważniejsze, błagam was, błagam was, dajcie te łapki. To jest dla mnie bardzo ważne. Proszę. No i to tyle, no subskrypcje też są ważne, ale łapki dla mnie przede wszystkim. Czyli jeszcze raz, komentujcie, subskrybujcie. Jest jeszcze szkieleta. Właśnie, cześć!